Dzień dobry, dzisiaj mamy Dzień Nauczyciela, nie wiem, czy wiecie, ale ja i trener Szymon jesteśmy nauczycielami i tutaj mam do Ciebie, Szymon, pytanie, yy, czy to prawda, że zawód nauczyciela jest najtrudniejszym zawodem na świecie i dlaczego tak?
Nie wiem, czy jest najtrudniejszym zawodem na świecie, ale na pewno jest jednym z cięższych zawodów i dosyć niedocenianym, tak mi się wydaje.
Drugie moje pytanie, czy to prawda na bazie swoich doświadczeń, że prawdziwą władzę w szkole nie sprawuje dyrekcja, tylko pani woźna?
No, jest coś, jest coś w tym, jest coś. Tak? Trenerze, jest coś w szkole, czego nie lubisz, oprócz tych dyżurów na korytarzu?
Pensji. Nie lubię mojej pensji i nie lubię też dzieci, które nie słuchają. Nie lubię też tego, że nie ma miejsc parkingowych pod szkołą.
Jak parkujesz?
Jak najszybciej.
Jak wyjeżdżasz?
To już wolniej, żeby się nie porysować. Jak zostać nauczycielem, trenerze?
Jest to bardzo prosta sprawa, trzeba się dobrze uczyć, pójść na studia, a jak się chce zostać nauczycielem W F u, to trzeba skończyć A W F pięcioletni.
Który A W F jest najlepszy, trenerze?
Oczywiście krakowski.
Oczywiście, że krakowski, i tym przesłaniem kończymy.